Siemano widzowie, dzisiaj odblokujemy jedną z najmocniejszych postaci w całej grze. W sumie to chyba najmocniejszą. Larry i Lawrie. Pierwsze co to wchodzimy tutaj, przełączamy na nich, bo obecnie zbieram na Sandiego i mi dropnął u mamy w szpitalu Sandy. Przełączam. I już od razu mam na nich do dzieła. I mamy ich. Patrzcie, oto oni. Do dzieła. I teraz mogę odblokować legendarnego. Biorę Sandiego, bo Sandy jest mocny. Dobra. Teraz sobie podbieram tryby. To i co tutaj mam w karnecie teraz? 100 kredytów. Dobra, no to wchodzimy w zadymiarzy. I sobie nimi zagramy rundę. I wbijemy Stardropa. Dobra, mogę ich tylko na szóstej mocy mieć. Dobra, trudno. Gramy tak. Coś mam lagi jakieś. Halo. Dobra, coś działa. Już coś działa. Dobra, działa. Bo to jest niby jedna postać, ale niby dwie. I napiszcie w komentarzach, jak dla was, czy to jest jedna, czy dwie postacie. Ła, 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 nie, nie, proszę nie gin. Bywa. Plus dwie puszki. Dobra, już mam dwa cubesy. Ale to oni są tacy mocni, że po prostu i on takiego ma ulta mocnego, że on wypuszcza swojego brata. Przecież to jest, normalnie dodaje jednego zawodnika. Jak grasz na zadymie, to oni nie są pomocni. Jezu, gościu miał 1 HP. Jak to jest możliwe? Dobra, dobra. Mój brat tam prawie zabił Szelkę, ale ja już to zrobiłem. Dobra, daję swojego braciszka. Dobra, wygraliśmy. Pierwsze miejsce. Gratulations. <laughs> XD gratulations. Dobra, będzie teraz star drop. Dobra, ja nie patrzę. I emotka do Colette. Co było w poprzednim? Nie domyśl. Raczej nic ciekawego. Dobra. Teraz wchodzimy ten, odbieram 100 kredytów do Sandiego. Widzowie, to był bardzo krótki odcinek. Pa, pa.